Dzień dobry Państwu. Wszyscy zastanawiają się, czy, czy Borys Budka przetrwa burzę polityczną, czy pozostanie liderem Platformy Obywatelskiej. Prawdę powiedziawszy, nie wiem, co się stanie. Pewnie będzie się starał tę burzę polityczną przeczekać, natomiast utopi własne ugrupowanie. Bo co się ostatnio stało, proszę Państwa? No Borys Budka, ale nie tylko on, bo przecież cała Platforma postawiła wszystko na, na, nawet nie na jedną kartę, tylko postawiła to na, na, na taką okoliczność, jakby w ruletkę obstawiać, że pięć razy wypadnie na przykład zero. Bo takim, takim hazardem było postawienie no, całego majątku na, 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 na taką okoliczność o to, że Fundusz Odbudowy nie zostanie przyjęty. To niedorzeczne, bo idę o zakład, że gdyby rzeczywiście od ich głosów, od głosów posłów Solidarnej Polski zależał los tego funduszu, to oni zagłosowaliby jednak inaczej. Następnie, że to wywoła upadek rządu, już podobno był przygotowany wniosek o wotum nieufności, to następna okoliczność zupełnie nieprawdopodobna, że ten upadek rządu spowoduje, że, że, że powstanie rząd tak zwany techniczny, czyli od Adriana Zandberga po, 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 polityku, po Grzegorza Brauna, po polityków Konfederacji. Następne założenie, no mocno, mocno, mocno ryzykowne, żeby nie powiedzieć nieprawdopodobne, że <laughs> wreszcie uda się rozwiązać Sejm wcześniej. No i na końcu jeszcze taki drobiazg, trzeba by wygrać wybory, mając za sobą no, taki, taki drobiazg jak, jak obalenie Funduszu Odbudowy, czyli zablokowanie pieniędzy należnym Polakom. To wszystko jest po prostu, to są zamki na piasku, zupełne zamki na piasku, skrajna nieudolność polityczna, brak kompetencji politycznych, bo też zauważmy, że no, Borys Budka dzisiaj się dziwi, że tam siedemdziesiąt blisko procent wyborców opozycji żąda, żeby opozycja głosowała za Funduszem Odbudowy. No takie, takie badania przeprowadza się przed wysłaniem wojska do ataku, a nie po. Borys Budka nie dość, że źle wybrał pole konfliktu politycznego, pole przyszłej bitwy, to jeszcze nie sprawdził, czy na tym polu nie ma jakichś wilczych dołów. No po prostu to jest żenada, żenada, która, którą Platforma Obywatelska chce jeszcze pogłębiać, no bo interesem politycznym tej partii jest to, żeby ten temat, krótko mówiąc, za, zakończyć jak najszybciej. Chorąży Orszański Andrzej Kmicic wołał w słynnej scenie: kończ waś wstydu oszczędź. Po takiej żenadzie rzeczywiście tak należałoby zrobić. Natomiast z niewiadomych przyczyn, chyba jakichś ambicjonalnych, nie, nie do końca to rozumiem, marszałek Tomasz Grodzki, marszałek Senatu, chce teraz tę klęskę smakować, celebrować, prowadzić konsultacje społeczne nad czym? Nad własną, nad własną klęską, własną żenadą. No ale chyba tak niestety będzie, co dobrze obrazuje stan rozbratu, zupełnego rozbratu polityków Platformy Obywatelskiej z rzeczywistością. To jest problem tej partii, a nie to, czy będzie, czy szefem tej partii będzie Borys Budka, czy Grzegorz Schetyna, czy ktoś inny. Grzegorz Schetyna pewnie by nie, nie dał się aż tak ograć, bo to cwany lis jest, ale istota rzeczy pozostaje taka sama. Ta partia po prostu zamiast wydawać pieniądze na rzetelne analizy ekonomiczne, rzetelne analizy społeczne, wydaje je na sok z buraka. I to jest sedno problemu tej partii.